Pewien poeta stwierdził kiedyś, że brałby życie na poważnie, gdyby świat nie był żartem. I to jest dobry cytat w tym momencie, ponieważ to, jak próbujemy się zmieniać, bywa czasem bardzo zabawne, chociaż to raczej śmiech przez łzy w sumie. Na początek żarcik. Ilu potrzeba psychologów do tego, aby wymienić żarówkę? No cóż, tylko jednego, ale żarówka musi chcieć się zmienić. A co to właściwie znaczy tak naprawdę chcieć się zmienić, móc się zmienić? O tym dzisiaj porozmawiamy. Każdy, kto kiedykolwiek próbował zmienić jakieś swoje zwyczaje, własne nawyki, zmienić siebie, zapewne doświadczył czegoś w rodzaju sprzeciwu, takiego wewnętrznego buntu, czegoś, co sabotowało cały proces. No ale wróćmy na chwilę do żarówki. Czy żarówka ta metaforyczna chciałaby się zmienić wtedy, kiedy ktoś narzucałby jej, w jaki sposób ma to przebiegać i do czego ma prowadzić? No zapewne nieco by się buntowała. To dość intuicyjne, że reagujemy sprzeciwem wtedy, kiedy ktoś próbuje nas pozbawić wyboru. Jakby wbrew naszej woli chce narzucić nam nowy styl funkcjonowania. Okazuje się jednak, że reaktancja, czyli taki opór, sprzeciw przed tym, aby funkcjonować w nowy sposób, pojawia się nie tylko wtedy, kiedy ktoś próbuje nam narzucać własną wolę, ale także wówczas, gdy my sami próbujemy to sobie zrobić. Wtedy, kiedy jeszcze do końca nie utożsamiamy się ze zmianą, którą chcemy wdrożyć, kiedy nie wierzymy do końca w to, że ta zmiana rzeczywiście do nas pasuje, kiedy nie mamy poczucia, że wybrana skądinąd przez nas zmiana na nas dobrze leży, jest w naszym rozmiarze, no to niestety ta reaktancja, czyli opór przed zmianą, może również wystąpić. Więc istotne jest to, abyśmy utożsamiali się z tym, co chcemy wdrożyć jako nowość pewna w swoim funkcjonowaniu. I z reaktancją związane są także dwa inne terminy. Mianowicie nasze własne myśli mogą być egodystoniczne albo egosyntoniczne. Mówimy o tym, że myśl jest egodystoniczna właśnie wtedy, kiedy się z nią jeszcze nie utożsamiamy, kiedy mamy takie poczucie, że to jest jakaś czyjaś wola z zewnątrz, że jest to coś, co się nam narzuca, że jest to poniekąd coś, co pozbawia nas wyboru. Więc nie wierzymy w taką zmianę, nie czujemy się dobrze z tą zmianą. Ona na nas nie leży, nie jest w naszym rozmiarze i dlatego postrzegamy daną koncepcję, ideę, myśl związaną ze zmianą jako obcą, jako nieswoją, jako próbę narzucenia nam właśnie woli przez kogoś innego. Wobec tego pojawia się sprzeciw, chociaż de facto dotyczy to naszej własnej myśli o zmianie.
Z inną sytuacją mamy do czynienia wtedy, kiedy myśl jest egosyntoniczna, czyli taka, z którą już utożsamiamy się. Wtedy, kiedy pojawia się myśl o zmianie, czujemy się z tym dobrze, ponieważ wierzymy w nią i mamy takie poczucie, że ona na nas dobrze leży, do nas pasuje, że ona wynika z naszych wartości, z tego, co, co o sobie myślimy, że ona po prostu mi pasuje, że ona jest bezpośrednim wynikiem tego, jaki ja jestem. Więc jeżeli wiąże się jakoś z moją tożsamością dana zmiana, no to wtedy myślę o niej w sposób egosyntoniczny i łatwiej jest mi ją wdrażać. Dlaczego? Dlatego, że nie występuje reaktancja, czyli taki silny opór przed czymś, co postrzegam jako próbę narzucenia mi woli przez kogoś innego, przez coś innego, w końcu to jest cudza idea na przykład. No i ten opór, skoro jest mniejszy, no to łatwiej mi jest zmianę wdrażać. Za chwilę przemyślimy to jeszcze i przeanalizujemy sobie na konkretnych przykładach, ale póki co przyjrzyjmy się jeszcze innym kwestiom. Chociaż wydaje się oczywiste, że zmiana to nie jest zupa w proszku, którą od tak osiągniemy w kilka minut, to jednak czy aby na pewno zawsze tą perspektywę uczciwie uwzględniamy? Czy raczej zdarza nam się myśleć w sposób, który oczywiście będzie wzbudzał wielki opór, ogromną reaktancję? No cóż, jeśli ktoś na przykład myśli, że będzie niepalaczem, podczas gdy jest palaczem od dwudziestu lat, to ta zmiana może nie nadejść na pstryknięcie palcami, rzecz jasna, choć tak by pewnie ta osoba wolała najbardziej. Jeśli ktoś na przykład myśli o sobie, że jest zapuszczony i zamierza wprowadzić zmianę, mając nagle sylwetkę wręcz plażową, no to też w sposób, w jaki ta zmiana miałaby nastąpić, może wzbudzać opór, ponieważ jest to bardzo radykalne. Właściwie miałoby się odbyć jakby na wczoraj, bo jest po nie w czasie i ta nagłość, ta gwałtowność zmiany po prostu no, nie przystaje do rzeczywistości, bo realnie rzecz biorąc zmiana zwykle jest procesem, no i coś ten proces musi w ogóle rozpocząć. I nie jest kluczem do rozpoczęcia owej zmiany tak radykalne podejście. Człowiek dojrzewa do zmiany, dopiero pewne etapy przechodząc, rzeczywiście zaczyna o niej myśleć w sposób egosyntoniczny, a więc taki, w wyniku którego powstaje niewielka reaktancja. I wtedy, kiedy ta gotowość do zmiany przybiera odpowiednie rozmiary, może ona faktycznie nastąpić. Dojrzewanie do zmiany może przebiegać czasem w bólu, kiedy do człowieka stopniowo dociera, jakie zniszczenia powoduje brak owej zmiany. Ale może też następować w, w atmosferze raczej dość przyjemnej albo, albo co najwyżej neutralnej, bo człowiek będzie się stopniowo doinformowywał, stopniowo, że tak powiem, zarażał ideą zmiany, Ale zauważmy, że ci ludzie, którzy jej skutecznie dokonali i wytrwali w tej zmianie, ponieważ okazała się ona trwała, skłonni są o tym myśleć i mówić jako o czymś, co jest ich własne. Zmieniam się, bo lubię, bo, bo taki jestem, bo to mi pasuje, to na mnie dobrze leży, to mi dobrze robi, bo to preferuję, bo to mi smakuje, bo lubię taką zmianę, bo lubię taki styl życia. Jeśli na przykład ktoś, kto ma poważną nadwagę, a na dodatek no, na tyle rzadko trenował, że jest w bardzo kiepskiej formie, dokona takiej zmiany i będzie ona trwała, czyli bez efektu jojo na przykład, bez powrotu, bez powtórki tego, co było w przeszłości, a historia lubi się niestety powtarzać, no to taki człowiek, który skutecznie dokonał zmiany, właśnie będzie raczej stopniowo zarażał się tymi wszystkimi ideami, które są ze zmianą, z tą pożądaną modyfikacją swojego zachowania związane. No na przykład będzie się bardziej interesował dietą, będzie częściej czytał na ten temat, może oglądał materiały właśnie choćby na YouTube, będzie stopniowo dojrzewał do tej zmiany, przesiąkał wszystkimi tymi koncepcjami po to, aby ostatecznie te myśli o zmianie i ona sama były dla niego czymś egosyntonicznym, czymś, z czym się utożsamia, w co wierzy i dzięki czemu ma takie poczucie, że ona wynika z niego, a nie jest mu narzucona, bo tak, bo ktoś mu powiedział, że on powinien schudnąć, na przykład, że mieć większe powodzenie u płci przeciwnej, albo mu lekarz dał takie zalecenie, że musi schudnąć, bo jego nadwaga jest czynnikiem ryzyka, i tak dalej i tak dalej. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście weźmie do siebie pewną koncepcję, no to wtedy bardziej skutecznie może się zmieniać, bo utożsamia się ze zmianą, nie zaś traktuje ją jako coś obcego, jako narzucony mu obowiązek. Psycholodzy oczywiście wyróżniają różne etapy zmiany, ale nie będziemy tu może wdrażać zbyt wiele psychologicznych terminów, bo i takich kilka już było. W każdym razie warto przyjąć do wiadomości, że jest to proces, a nie coś, co zmienia się tak, jak wymieniałoby się żarówkę, albo jakby włączało bądź wyłączało się światło. Zdecydowanie chodzi o to, aby polubić się ze zmianą, utożsamiać z nią, oswoić się ze zmianą, dostrzec w niej coś, co stanowi jakby odbicie tego, kim jesteśmy, wtedy łatwiej będzie się w nią zaangażować, a zmiana będzie trwała. Jeśli byśmy natomiast starali się to dokonać jakoś rewolucyjnie, skokowo, to niestety ryzyko tego, że zmiana będzie nietrwała, znacząco wzrasta. A zatem to poszanowanie procesu zmiany jest tu kluczowe i wzięcie także pod uwagę faktu, że dla procesu zmiany charakterystyczne jest to, że nie zawsze wszystko przebiega po naszej myśli. Przypomina to raczej wspinaczkę pod mniej bądź bardziej stromą górę i w trakcie tej wspinaczki zdarzyć się może, że się poślizgniemy, ześlizgniemy piętro czy dwa piętra niżej, że kilka kroków do przodu, właśnie na górę, będzie okupionych z kolei koka- krokami w tył.
Niestety to nie przebiega jakoś tak liniowo na zasadzie, że cały czas jest progres, non-stop jest coraz lepiej i tylko zawsze lepiej, ponieważ no, mogą się zdarzyć potknięcia, a one są naturalną częścią zmiany. Gdybyśmy jednak tego nie przyjęli do wiadomości, to moglibyśmy się przedwcześnie zniechęcić, ponieważ okazałoby się, że wtedy, kiedy pierwsze ześlizgnięcie się przytrafia, no to człowiek mógłby załamać ręce i stwierdzić: oho, to nie dla mnie, nie dam rady, mi się to nie uda, najwyraźniej ta zmiana nie jest tym, czego, do czego jestem zdolny, co mogę wdrożyć, co mogę zrobić. Ale to byłby fałszywy alarm, ponieważ pamiętajmy o tym, że po prostu ześlizgnięcia się z tej górki, pod którą się wspinamy, są naturalnym zjawiskiem w trakcie zmieniania się. Po czym możemy poznać, że oddziałuje na nas reaktancja i to ona utrudnia nam proces zmiany? No cóż, zwykle mamy wtedy do czynienia z różnymi zjawiskami takimi, które dałoby się zaklasyfikować jako pewne formy unikania. No na przykład mam taki zamiar, aby uczyć się obcego języka i robić to regularnie. Ale wtedy, kiedy mam zasiąść do biurka, otworzyć zeszyt i zacząć zakuwać nowe słówka, no to nagle czuję w sobie gwałtownie wzbierającą motywację do tego, aby robić cokolwiek innego. Na przykład sprzątać na biurku, albo w ogóle posprzątać mieszkanie, może nawet umyć okna. I to faktycznie jawi mi się jako perspektywa ważniejsza, bardziej atrakcyjna, ponieważ ona zastępuje tę czynność, która jest związana ze zmianą. No jeśli umyję okna, to nie będę siedział nad zeszytem i dzięki temu złagodzę w ten sposób ten przykry, emocjonalny ból, ten dyskomfort, jaki pojawia się związany z faktem, że występuje reaktancja, że ten opór się we mnie nasila. A zatem takie poszukiwanie tematów zastępczych jest przykładem tego, że może działać reaktancja w kontekście zmiany. Inny przykład to byłaby pewna forma autosabotażu. Załóżmy, że codziennie rano mam zamiar wybierać się na siłownię, aby potrenować, bo chcę pracować nad swoją sylwetką i formą. No ale jakoś tak się przytrafia, że no nie mogę zdążyć nigdy na tą siłownię przed tą pracą, albo prawie nigdy. No bo zawsze coś wypada, coś robię za długo, jakoś się nie orientuję, jak ten czas nagle biegnie, chociaż zwykle nie mam z tym problemów. No i już w pewnym momencie zaczyna się snuć takie alibi dla swojej bezczynności w kontekście zmiany. Mogę sobie pomyśleć, że no nie, no nie zdążę już potem do pracy, albo nie ma co pójść na tą siłownię tylko na pół godziny, bo to nie będzie pełny trening. No dużo różnych wymówek nagle sobie mój umysł produkuje, a wszystko po to, aby złagodzić ten dyskomfort wynikający z reaktancji. No i w rezultacie, żeby nie doszło do czynności, która byłaby ze zmianą związana.
Innym zjawiskiem, które może świadczyć o tym, że reaktancja na nas mocno działa, jest odwlekanie. Czasem wręcz koszmarne odwlekanie, odkładanie na później. No po co miałbym się czymś dzisiaj zajmować? Jutro chyba będzie do tego lepszy dzień. Może jutro będę miał większą wenę, większą motywację do tego. No, a dzisiaj zajmę się innymi sprawami. I tak człowiek potrafi odwlekać godzina po godzinie, dzień po dniu, a może nawet miesiąc po miesiącu, czy rok po roku jakąś zmianę. Lubimy odkładać na później, ponieważ to łagodzi ten przykry stan wynikający z reaktancji. Chociaż na poziomie intelektualnym świadomi jesteśmy tego, że to jest dla nas zjawisko szkodliwe, no ale nawet wtedy, gdy doświadczamy poczucia winy w rezultacie, to i tak jesteśmy skłonni odwlekanie stosować, ponieważ ta strategia wprawdzie obfituje poczuciem winy, ale ono jest mniejszym dyskomfortem, aniżeli samo zaangażowanie się w działanie związane ze zmianą, ponieważ reaktancja jest na tyle silna, że no, wybierając mniejsze zło, już wolimy mieć przez jakiś czas poczucie winy, niż doświadczać tego dyskomfortu wynikającego z reaktancji. Jak wspominałem, kluczowe jest to, aby zacząć utożsamiać się ze zmianą, wtedy poziom reaktancji będzie stosunkowo niewielki. Ale co jeszcze moglibyśmy zrobić na rzecz tego, aby opór nie był na tyle nasilony, że będzie powodował różne perturbacje, kłopoty i blokady? Otóż okazuje się, że bardzo istotny jest dialog wewnętrzny, w określonym stylu zresztą. Mianowicie chodzi o to, aby przekonywać siebie w sposób, który raczej pozbawiony jest imperatywów. Zamiast myśleć muszę, powinienem, należy, trzeba, co jest właśnie takim imperatywem, raczej myśleć, że chciałbym, wolałbym, preferowałbym, potrzebuję, mam ochotę, mam wenę, czuję, że to jest dobra chwila na to, żeby, o i to jest dobry czas, żeby z, z czymś się akurat zająć. I nawet jeżeli ktoś chciałby, nie wiem, bardziej regularnie zmywać naczynia, to lepiej, żeby zamiast myśleć muszę pozmywać naczynia, czy powinienem zmywać, żeby pomyślał, że chce mieć czysto i pachnąco w kuchni. Zauważcie, że występuje w tym drugim przykładzie chcę, wolałbym, potrzebowałbym, preferuję, mam ochotę, tak lubię gdy, nie zaś muszę, powinienem, należy czy trzeba. Myślenie w kategoriach powinności sprawia, że reaktancja może wzrastać, ponieważ to jest jakby coś narzuconego nam z zewnątrz. Nasz umysł, skoro jest to powinność, rozpatruje to w kategoriach jakiegoś rozkazu, czegoś, co niekoniecznie wynika z naszej tożsamości, ale zostało nam narzucone. Także pamiętajmy o tym dialogu wewnętrznym, który jest właśnie w klimacie chcę, preferuję, wolałbym. I tutaj mam jeszcze taką bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich, którzy myślą o bardziej skomplikowanych zmianach niż tylko bardziej regularne zmywanie. Mianowicie okazuje się, że nie jest kluczowe to, aby posługiwać się super mądrymi argumentami popartymi dowodami naukowymi, Bo chodzi o to raczej, aby w ogóle do tego procesu przekonywania przystąpić. Jeśli damy sobie na to szansę, aby do siebie życzliwie, przyjacielsko mówić o tej zmianie, właśnie w tym klimacie, o jakim wspominałem, to może być w zupełności wystarczające. Nie chodzi o to, aby nagle zacząć gdzieś poszukiwać superintelektualnych dowodów, które byłyby użyte w tym dialogu wewnętrznym. Nie. Sama, sama mowa wewnętrzna, która nakłania, która skłania do tego, może być wystarczająco motywacy- motywacyjna i motywująca, jeśli po prostu wystąpi. Więc nie musimy się martwić o to, że o, zabraknie mi argumentów, nie będę wiedział, co sobie w duchu powiedzieć, nie umiem siebie przekonać, nie wiem, jakimi słowami to zrobić, bo to naprawdę nie treść, podkreślam, jest najważniejsza, ale sam proces, samo myślenie w duchu o tym, że chciałoby się podjąć daną czynność. Skoro mowa o podejmowaniu czynności, zwracam też uwagę na ten komponent behawioralny, czyli związany właśnie z zachowaniem. Nie zawsze dialog wewnętrzny wszystko załatwi. Czasami trzeba podnieść się z kanapy i zacząć coś robić. Nie ma co czekać na motywację, nie ma co czekać na odpowiedni, wymarzony poziom weny do działania. Kiedy już coś zaczniemy, no na przykład zmywać choćby naczynia, albo regularnie sprawdzać korespondencję, albo coś jeszcze, cokolwiek innego, to, to wtedy, kiedy już zaczniemy, wykrzesa się odpowiednia doza motywacji, żeby chociaż ten proces kontynuować. Jasne, może nie będzie przy tym motywacyjnych fajerwerków, jakby stał nad nami jakiś coach i cały czas nas zachęcał, ale przynajmniej czynność będzie wykonywana, a to jest już naprawdę sporo, ponieważ wracając na chwilę do metafory wspinania się pod górkę, no, nie od razu Rzym zbudowano, to będzie stopniowo przebiegała ta wspinaczka. Każdej wspinaczki w kontekście zmiany przyjdzie nam nauczyć się od nowa. To nie jest tak, że skoro trzy razy już świetnie się zmieniliśmy w jakimś obszarze, to już za czwartym razem pójdziemy jak burza pod tę górę i nic nas nie powstrzyma i wszystko będzie cacy. Każda zmiana warto, aby była rozpatrywana jako nowy rodzaj wspinaczki, po zupełnie innym gruncie, pod innym nachyleniem tej góry. To jest coś nowego, pewna świeżość, nowość. Jeśli przyjmiemy to do wiadomości, no to z pewną pokorą do tego procesu podejdziemy. No i będziemy uczyli się tego zmieniania no w praktyce, wtedy kiedy ta zmiana będzie następować. A tu z kolei najbardziej sprawdza się metoda małych kroków. I zilustrujmy to takim przykładem. Powiedzmy, że ktoś chciałby zacząć robić brzuszki każdego dnia. No, załóżmy, że zacząłby od takiego pułapu dwudziestu czy trzydziestu brzuszków. Nie jest to jakoś bardzo wiele, więc mógłby to rozpatrywać w kategoriach małego kroku, ale może się jednak okazać, że nawet to będzie dla niego pod tą górkę krokiem za dużym. Dlatego jeśli by to rozbić na jeszcze mniejsze kroki i zarządzać nawykami w ten sposób, że będzie się hodowało, tworzyło, wyrabiało nowy nawyk, to wystarczające mogłoby być to, aby o względnie stałej porze Rozkładał sobie matę i kładł się na podłogę w tej pozycji, w której zamierza te brzuszki ćwiczyć. I nawet jeśli wykona raptem tylko kilka brzuszków, no to nawyk się będzie już jednak mimo wszystko wyrabiał, ponieważ o tych podobnych porach będzie lądował na tej podłodze, na tej macie i to już będzie właśnie jakieś małe ziarenko dla tej zmiany do tego, aby wreszcie po takiej odpowiednio długiej rozgrzewce zacząć bardziej regularnie taką samą bądź coraz większą dozę tych brzuszków wykonywać. Ile miałoby to potrwać? No tu z kolei niestety nie mam dobrej wiadomości. Z badań psychologicznych wynika, że nawet stosunkowo takie niewysiłkowe nawyki wdraża się, wyrabia się długo, więc potrzebna jest naprawdę duża doza pokory i cierpliwości wobec samego siebie. Konsekwencja w tym, aby w ogóle cokolwiek na rzecz zmiany się dokonywało. Więc jeśli ten człowiek padnie na tą podłogę i tam zrobi tych kilka brzyszków, to już będzie coś, ponieważ przynajmniej pewien rytuał będzie się powtarzał każdego dnia i to stopniowo będzie prowadziło do tego, że nawyk zmiany w tym konkretnym kontekście będzie opanowywany. Więc nie ma się co załamywać, jeżeli nie zawsze uda nam się cały rytuał związany ze zmianą. Naprawdę wystarczające może okazać się to, że w ogóle cokolwiek na jej rzecz zrobiliśmy. Użyłem już tutaj słowa motywacja. Wiele zależy jednak od tego, jak ją rozumiemy, od definicji motywacji. Jeśli postrzegamy motywację jako niezbędny czynnik do tego, aby wystąpiło działanie i zostało kontynuowane, no to takie rozumienie motywacji może nas pogrążyć, ponieważ nader często okaże się, że nie mamy poczucia, że posiadamy wystarczającą motywację. W rezultacie czegoś nie zrobimy albo przerwiemy w trakcie przedwcześnie. Lepiej jest myśleć o motywacji jako takim dodatkowym czynniku, który będzie nas wspierał w, w podjęciu działania, jak również w jego kontynuowaniu. Podkreślam jednak, że chodzi o dodatkowy czynnik. Starajmy się myśleć o tym jako czymś ekstra, a nie czymś, co jest absolutnie niezbędne do tego, aby jakiekolwiek działanie wystąpiło. Ponieważ co do zasady, nawet jeżeli nam się czegoś nie chce zrobić, to przyznacie przecież, że zdarzało się, że to robiliście. Motywacja jako taka, choćby na bardzo małym poziomie, jak już mówiłem, może wykrzesać się w trakcie, nawet jednak wtedy nie jest to przesądzone, ale nie jest ona absolutnie niezbędna do tego, aby coś kontynuować. Możemy to zrobić z tą intencją tego, aby udowodnić sobie, że jesteśmy do czegoś zdolni, że pomimo braku odczuwania wystarczającej motywacji jesteśmy w stanie to robić. Więc to, niech to będzie taka dla nas nagroda, właśnie ten fakt, że potrafimy Mimo niedoboru motywacji, mimo tego, że ona na zaproszenie jakoś nie odpowiedziała, robić swoje, bo to może być źródłem dumy, satysfakcji i te emocje, które tutaj wymieniam, no po prostu będą wystarczającą zachętą do tego, aby podejmować działania i je kontynuować. Nie będziemy czekali tylko na te odczucia, które współwystępują z takim wrażeniem, że jest się do czegoś ekstra zmotywowanym. Na pewno warto także w razie potrzeby pracować nad poczuciem własnej wartości. No, jeśli czujemy się wartościowi, to chcemy dla siebie jak najlepiej, więc łatwiej nam przychodzi robienie tego, co dla nas dobre. Jeśli natomiast mamy niskie poczucie własnej wartości, to niestety może być inaczej. Może być nam bardzo trudno zebrać się i wziąć za to, co w rezultacie miałoby być dla nas dobre, ponieważ możemy nie mieć poczucia, przeświadczenia, że jesteśmy tego godni i tego warci. To temat rzeka i zdecydowanie temat na odrębny materiał, ale póki co yy, zwracam uwagę, że na tym kanale jest już sporo treści o tej tematyce. Po zakończeniu określonej czynności dialog wewnętrzny pozostaje bardzo ważny. Kto wie, może nawet dla niektórych ludzi będzie jeszcze ważniejszy niż przed rozpoczęciem czynności. Bo jeśli powiedzielibyśmy sobie na przykład po treningu, że a, stać mnie na więcej, nie dałem z siebie wszystkiego, ale lipa, ale mogłem się bardziej postarać, ale mi to źle idzie, o, nic z tego nie będzie, nic ze mnie w tym kontekście nie będzie. Jeśli zamiast tego powiedzielibyśmy sobie, no dobra, no następnym razem postaram się bardziej, ale dobre i to, fajnie, że, że się udało to odhaczyć, to co miałem zrobić, że z grubsza, no na tyle, na ile byłem w stanie, tutaj podołałem wyzwaniu, no grunt, że ja to zrobiłem, no to oczywiście będziemy następnym razem bardziej chętni do podjęcia działania, bo będziemy mieli takie przeświadczenie gdzieś tam z tyłu głowy, że co by nie było, niezależnie od tego, jak ten proces przebiegnie, no to jednak będzie poklepanie po ramieniu, tak? Jednak będzie uznanie naszego wysiłku, będzie uznanie za ten czas, który został dla tej zmiany poświęcony. Nie ma co się zniechęcać ani przed, ani w trakcie, ani też po, co może nawet jeszcze ważniejsze. Niektórzy ludzie faktycznie zdecydowanie podkreślają, że kluczowe dla nich jest to, co się stanie po danej czynności. I to może dotyczyć osób, które no na przykład były tam notorycznie krytykowane w dzieciństwie, nawet jeżeli stawały na rzęsach i coś próbowały zrobić, czegoś się nauczyć, coś osiągnąć, to i tak słyszeli od rodziców, że a, inni potrafią lepiej, inni by to zrobili szybciej, no ale co ty się tak z tym guzdrałeś, czemu to tyle ci zajęło, o ale tylko czwórkę przyniosłeś, a nie piątkę z tego przedmiotu, no i takie tam. Więc właśnie ci ludzie mogą być szczególnie wrażliwi na to, aby po danej czynności zauważyć, że została robota wykonana i że poświęcono na ten czas i że za to należy się właśnie poklepanie po ramieniu. Natomiast ostatecznie to jest bardzo subiektywna, indywidualna sprawa.
W którym momencie szczególnie ważny będzie ten dialog wewnętrzny dla danego człowieka, czy przed, czy w trakcie, czy po. Warto to wybadać, trochę się sobie poprzyglądać. No te, temu właśnie ta samoświadomość może tutaj w tym konkretnym przypadku służyć i dialog wewnętrzny zarazem też. Więc bądźmy wrażliwi na to, jak reagujemy na zmianę, po to, aby dowozić na czas to, czego akurat, jeśli chodzi o dialog wewnętrzny, najbardziej potrzebujemy. Przede wszystkim jednak doceniajmy siebie za wysiłki i za podjęcie działania, nie zaś tylko za rezultaty, bo to może być, no, bardzo druzgocące wtedy, kiedy tych rezultatów nie będzie aż tyle, ile byśmy sobie w danym czasie życzyli. W tym wszystkim potrzebna jest, jak już mówiłem wcześniej, pokora i cierpliwość, ponieważ no, na wczoraj to zmiana raczej nie dotrze. I właściwie temat mógłbym jeszcze kontynuować, ale myślę, że jak na jeden odcinek to już wystarczy tyle. Także dziękuję Wam za uwagę. Na koniec jeszcze kilka informacji, które mogą Was zainteresować. Pomagam jako psycholog przez internet przy pomocy wideokomunikatora. Więcej informacji na stronie ocal siebie kropka p l. Ponadto dzięki tajemnicy zawodowej dyskretnie pomagam również tym wszystkim, którzy szukają szczęścia w miłości, prowadząc nowoczesne biuro matrymonialne Szczęście w Miłości. Więcej informacji na stronie ocal siebie kropka p l ukośnik biuro. I uwaga, promocja do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, podając przy zgłoszeniu hasło YouTube dwa tysiące dwadzieścia pięć, otrzyma się rabat dwadzieścia procent na usługi biura. Zapraszam!